Mariusz Orłowski, witam Państwa. Naszym gościem jest Dagmara Zielińska, zastępca prezydenta miasta Torunia. Witam serdecznie. Rozmawiać dzisiaj będziemy o szkołach w Toruniu, a właściwie nad koncepcją sieci szkół, ponieważ no, są rzeczy nieodwracalne, mianowicie sytuacja demograficzna, prawda, która powoduje, że no, szkoły stają się nieopłacalne. Nie ma uczniów, nie są powypełniane klasy, nie tworzą się oddziały. Ale zanim przejdziemy do tego, jaki macie pomysł na funkcjonowanie sieci szkół w Toruniu, chciałem zapytać właśnie o tą sytuację demograficzną. Jak to monitorujecie, jak to sprawdziliście, jak to wygląda?
Wypracowaliśmy narzędzie, które pozwoliło nam na weryfikację liczby urodzeń dzieci. Od października ubiegłego roku pracujemy nad tym, pozyskując dane z Wydziału Spraw Administracyjnych, narzucamy je na mapy i wiemy pod konkretnymi adresami, gdzie mieszkają dzieci, w jakim wieku i gdzie są również obwody szkół. Jak to się przekłada na obwodowość i na jakby posyłanie dzieci do szkół przez rodziców. Więc zweryfikowaliśmy to, mapy nam pokazują, gdzie tych dzieci przybywa w Toruniu, a gdzie ubywa albo gdzie w ogóle nie widzimy nowych.
No i gdzie przybywa, gdzie ubywa, gdzie nie ma nowych
Przybywa na Jarze, przybywa na Jakubskim Przedmieściu i w lewobrzeżnej części Torunia. Natomiast dzieci nam się nie rodzą na Rubinkowie głównie. Rubinkowo, Wrzosy, tutaj Starówka, centrum miasta. Rzeczywiście to są osiedla, na których nie przybywa nowego, nowych
mieszkańców?
mieszkańców, tak, nowych mieszkańców. Nie, nie przybywa też nam bloków mieszkalnych, w których mieszkańcy mogliby kupować, wynajmować e, mieszkania, więc rzeczywiście po prostu nie ma tych adresów.
Rzeczywiście Rubinkowo czy Skarpa to te swoje dobre czasy mają już za sobą, bo ten boom demograficzny i budowa tych szkół, e, prawda, w wielu miejscach, no to miało już swoje, swoją świetność. Natomiast Jar rzeczywiście jest tym osiedlem, gdzie wprowadzają się młodzi ludzie, ludzie przyszłościowi, prawda, którzy planują rodziny, bądź mają rodziny, bądź chcą je jeszcze powiększyć. I tam, gdyby szkoła była namiotem, to można by było go spakować i przenieść na Jar.
I przenieść tak w inne miejsce.
To jest niemożliwe, prawda?
Niestety jest to niemożliwe, stąd też decyzja o tym, że będziemy budować drugi etap szkoły na Jarze, tak. Stąd też decyzja o tym, że właśnie to na Jarze powstaje nowy żłobek. Widzimy, że jest zapotrzebowanie. Pokazały nam to pierwsze dane rekrutacyjne. Żłobek, przedszkole na Jarze, przedszkole miejskie numer osiemnaście, wypełniło się niemal w całości, trzysta siedemdziesiąt pięć miejsc. Natomiast jeżeli chodzi o szkołę, liczyliśmy, że w szkole filialnej na Jarze utworzymy cztery oddziały, a już widzimy, że tych oddziałów jest pięć, co, co jeszcze nie wyklucza, że się nie powiększy, ponieważ rodzice dzieci obwodowych w każdej chwili mogą zapisać dziecko do szkoły filialnej z obwodu.
Więc y, widzimy, że dzieci przyrasta. Taka sama sytuacja jest na Jakubskim Przedmieściu. Mowa tutaj o szkole podstawowej numer dwa. W szkole podstawowej numer dwa już mamy dwa budynki, które są wypełnione po brzegi. Prawda jest taka, że jeżeli byśmy nie podjęli jakichkolwiek działań, to ta szkoła już po prostu nie udźwignie kolejnej rekrutacji.
Dwójka jest na Antczaka, prawda?
Tak. Ta szkoła po prostu nie udźwignie kolejnej rekrutacji. I mimo że dzieci będą obwodowe, to tak naprawdę nie będziemy mieli możliwości zapewnienia nauki w tych dwóch budynkach.
No tak, w okolicy Antczaka też powstaje duże osiedle po Tormięsie, prawda?
Po Tormięsie, tak.
Więc tam młode rodziny również, młode rodziny, młodzi ludzie się wprowadzają i powoduje to, że no, dzieci będzie przybywało.
Tak, dzieci będzie przybywało, a szkoła podstawowa numer dwa po prostu kolejnych roczników już nie pomieści. Rzeczywiście, jeżeli nie chcemy stanąć w obliczu dwuzmianowości w szkole, tak, czyli tego, co wydarzyło się w szkole podstawowej numer cztery, to my musimy już teraz działać. Więc rozwiązaniem jest przeniesienie zespołu szkół ogólnokształcących i technicznych numer trzynaście.
To jest szkoła też na Antczaka?
Tak, Szkoła Mistrzostwa Sportowego do drugiego liceum ogólnokształcącego.
Sportowego, właśnie. Mhm.
Tak, czyli dzieciaki, które się uczą na co dzień w zespole szkół ym, ogólnokształcących i technicznych, które uczestniczą tam w zajęciach licealnych, tak, czyli chodzą do liceum, zostaną przeniesione do bazy, którą mamy w drugim L O. Warto przypomnieć, że w drugim L O mamy rozbudowaną bazę. Ze względu na to, że mamy tam i basen, który jest aktualnie w trakcie remontu.
Drugie L O, drugie L O to jest Skarpa, prawda?
Tak, to jest Skarpa.
Mhm. To jest um, Królowej Jadwigi bodajże.
Tak, i to jest też szkoła, która pokazała nam w naborach, że rzeczywiście się nie wypełnia. Tak? Mamy tam wolne miejsca, przestrzenie są podnajmowane po prostu zewnętrznym e, podmiotom. Zamiast tego wolelibyśmy wykorzystać tą infrastrukturę, która jest dużo lepsza niż ta, którą aktualnie zajmuje Z S O I T trzynaście. Więc z, jakby z korzyścią dla sportowców chcielibyśmy, żeby uczestniczyli w zajęciach w drugim L O i kontynuowali sportowe swoje działania. Dzięki temu, że byłaby to dobra baza wypadowa dla kolarzy, ale też mamy tam możliwość dostosowania pływalni, tak, która będzie teraz wyremontowana. Jakby ta szkoła też pozwoli na to, żebyśmy w jednej części, która do tej pory jest podnajmowana, zmienili jej sposób użytkowania i zaproponowali tam internat.
Aha.
Bliskość internatu jest bardzo ważna, z tego względu, że do Szkoły Mistrzostwa Sportowego chodzą dzieci z całego kraju. Nie tylko jakby z województwa, również z całego kraju. I rzeczywiście jest tak do tej pory, że dzieci chodzą do, dzieci, młodzież chodzi do Szkoły Mistrzostwa Sportowego, natomiast internat jest przy zespole, zespole Szkół Inżynierii Środowiska. I, ta, i tu jest do pokonania odległość, tak?
Trochę daleko.
Plus jeszcze oczywiście, jeżeli ktoś rower musi wziąć ze sobą, tak, to bez względu na pogodę musi się przetransportować i uczestniczyć w zajęciach, a jeszcze na inne zajęcia w ogóle w drugą część miasta jedzie albo do przystani A Z S U. I żeby po prostu to troszeczkę usprawnić, wolelibyśmy mieć taką bazę i zweryfikowaliśmy to, rozmawialiśmy również z dyrektorami szkół, pokazywaliśmy, rozmawialiśmy z radnymi, pokazaliśmy, jak możemy wykorzystać infrastrukturę, którą już mamy dostosowaną.
Czyli po szkole Mistrzostwa Sportowego będzie podstawówka.
Tak, będzie tam szkoła podstawowa numer dwa, z tego względu, że rzeczywiście filia, tak, filia szkoły podstawowej numer dwa, bo widzimy, że osiedle po Tormięsie się Rozbudowuje i będzie pewnie przybywało tam i dzieci, a chcemy, żeby wszystkie dzieci miały jak najbliżej do szkoły i obwodowo będzie najbliżej do szkoły podstawowej dwa.
Filia. To jeden z pomysłów. A co z uczniami technikum przy trzynastce?
Uczniowie technikum będą kontynuowali naukę w całych klasach oczywiście, z tymi samymi nauczycielami, tylko w zespole szkół mechanicznych, elektrycznych i elektronicznych lub w zespole szkół przemysłu spożywczego, tak naprawdę w zagłębiu szkół technicznych, które mamy, tak? Bo mówimy tutaj o wszystkich szkołach, które znajdują się przy ulicy Grunwaldzkiej. Mamy zespół szkół mechanicznych, elektrycznych, elektronicznych, zespół szkół ekonomicznych i zespół szkół przemysłu spożywczego i ósme L O. I rzeczywiście chcemy tak, żeby dzieci, ponieważ to są bardzo pokrewne kierunki, o ile nie takie same, z tą samą bazą programową, więc chcemy, żeby po prostu z jak największą korzyścią dla dzieci, ale też bez większych zmian dotyczących klas, tak? Bardziej chodzi tylko o zmianę lokalizacji.
To nie są łatwe decyzje.
To są trudne decyzje i bardzo szerokie analizy, które to poprzedzają. Rozmawialiśmy z dyrektorami jednostek oświatowych, rozmawialiśmy z klubami radnych.
No tak, ale to nie najważniejsze osoby w tym całym systemie, bo tu chyba rodzic, uczeń i nauczyciel.
Oczywiście, że nie. Tak, oczywiście. I to są grupy, z którymi będziemy rozmawiać. Harmonogram spotkań ze wszystkimi rodzicami w poszczególnych szkołach, również z uczniami, jeżeli są pełnoletni lub chcą uczestniczyć w, w tych konsultacjach, ale również z nauczycielami. Zaplanowaliśmy na cały maj. W poszczególnych dniach. Oczywiście każda szkoła dostanie od nas wcześniej informacje. Będzie to w godzinach popołudniowych, tak żeby każdy mógł na spokojnie dotrzeć na spotkanie. Oczywiście, jeżeli będzie mało tych spotkań konsultacyjnych, to jesteśmy gotowi i otwarci. Mogą to być indywidualne spotkania lub dodatkowe konsultacje. Chcemy też, żeby rodzice mieli takie poczucie, że, my, że to się nie zadziało odgórnie, tak? Że to nie jest tak, że ktoś wstał, wymyślił, że będzie zmiana, tak? Tylko to są naprawdę dosyć duże analizy głębokie, robione przez wiele miesięcy, które potwierdzają to, że demografia jest po prostu w Toruniu bezlitosna. Jeżeli w dwa tysiące szóstym roku w Toruniu na świat przychodzi około tysiąc dziewięćset dzieci, dla porównania w dwa tysiące dwudziestym czwartym to już jest dziewięćset pięćdziesiąt cztery dzieciaki. Więc jeżeli chodzi o ten przyrost naturalny, to są twarde fakty.
No, fakty są twarde i bezdyskusyjne, tak. Natomiast no, rzeczywiście no, przekonać rodzica teraz do tego, żeby jego dziecko nie chodziło trzysta metrów od domu do szkoły, tylko jechało trzy kilometry, no to już jest wyzwanie.
Tylko że my troszeczkę inaczej na to spojrzeliśmy. Właśnie patrzyliśmy na to, jakie są wybory rodziców, bo jeżeli mówimy o szkołach podstawowych, mówimy tutaj o obwodowości. Sprawdziliśmy, jakie były wybory rodziców w konkretnej szkole, do kon-, spod konkretnego adresu, czy te dzieci były obwodowe, czy pozaobwodowe. I drodzy Państwo, mamy taką sytuację, że rzeczywiście w niektórych szkołach ponad pięćdziesiąt procent uczniów to są dzieci pozaobwodowe, tak? Czyli właśnie rodzic wybrał tą szkołę jednak, która
Czyli kierują się jakością szkoły, jakością nauczania, a bliskością.
Bli-, raczej bliskością. Raczej bliskością, bo do tej pory mieliśmy tak, że te obwody, y, czasem wyłączały w części ulice, tak? I okazywało się, że, okazało się, że blok był zaraz przy ulicy, a dziecko należało obwodowo do zupełnie innej szkoły, tak? No więc jeżeli rodzic szkołę widział z okna, To na pewno dał do tej, która była jak najbliżej miejsca zamieszkania, bo my wiemy, że w tym pierwszym okresie, czyli w tych klasach jeden trzy, wspomagamy dzieci, wozimy, czy to autobusem, czy samochodami, natomiast już potem chcemy, żeby one stały się samodzielne i zawsze rodzic będzie spokojniejszy, jeżeli to będzie bliższa szkoła i to dziecko w takich zwanych przysłowiowych kapciach po prostu będzie mogło przejść do szkoły.
Przekonać rodzica czy nauczyciela nie będzie łatwo, ale liczby mogą przekonać. Raz te demograficzne, a dwa oszczędności, jakie dadzą, wymierne korzyści, jakie da taka reorganizacja. Ile na tym miasto zaoszczędzi i na co te pieniądze zaoszczędzone będzie mogło przekazać?
Na razie to są takie bardzo szacunkowe wyliczenia z tego względu, że nie wiemy, jak ostatecznie ta koncepcja się ukształtuje. To jest oszczędność rzędu trzech milionów, może trzy i pół miliona. Natomiast to też jest oszczędność, która jeżeli zostanie wygenerowana, ona zostanie przeznaczona na edukację i oświatę, tak? Czyli na remonty, których bardzo szkoły potrzebują, na zakup dodatkowych materiałów, tak? Na zakup pomocy dydaktycznych, na dodatkowe zajęcia, o których rodzice wielokrotnie do mnie piszą. Chcielibyśmy, żeby ta oferta szkół była coraz bogatsza. My też widzimy tendencję w Toruniu, że jednak dzieci odchodzą ze szkół publicznych i idą do szkoły niepublicznej, więc my podpytujemy rodziców, co jest.
Różnie to bywa, bo to w dwie strony działa.
Oczywiście, natomiast widzimy tendencję wzrostową, jeżeli chodzi o uczestnictwo dzieci toruńskich jakby w tych szkołach niepublicznych. Stąd też chcemy, żeby ta oferta naszych szkół była ciekawsza i dzięki temu przyciągała dzieci i młodzież. My też patrzymy jakby po pierwszych tych rekrutacyjnych działaniach na to, co się wydarzyło w przedszkolach. W przedszkolach miejskich, do których bardzo ciężko było się dostać i zawsze były pełne listy plus listy rekrutacyjne i rodzice oczekiwali na zwolnienie miejsca. Mamy teraz taką sytuację, że w przedszkolach nie utworzyło się ponad dziesięć oddziałów. Ponad dziesięć, ponad dziesięć oddziałów, co dało ponad dwieście miejsc wolnych w przedszkolach miejskich. To generalnie nie było takiej sytuacji. Jeżeli były jakieś wolne miejsca, to one były incydentalne, naprawdę.
No nie.
Więc my też już widzimy, że zarówno pracujemy nad ofertą przedszkoli, żeby one były bardziej atrakcyjne i dla dzieci, i dla rodziców. Tak samo będziemy pracować nad ofertą szkół podstawowych czy ponadpodstawowych.
To będzie proces, rozumiem. To nie będzie decyzja z dnia na dzień, tylko będzie proces, który no, pozwoli wszystkim stronom się do tego przygotować.
Oczywiście to jest proces, który wstępnie założyliśmy na rok, ponieważ zmiany pierwsze, które byśmy chcieli wprowadzić, to będzie rok szkolny dwa tysiące dwudziesty szósty dwa tysiące dwudziesty siódmy. W tym czasie mamy harmonogram spotkań właśnie i z pracownikami, i z rodzicami, ale również spotkania z radami okręgu, spotkania ze związkami zawodowymi i no oczywiście ten najważniejszy punkt, czyli już wywołanie uchwał intencyjnych i akceptacja radnych miasta Torunia i pozytywna opinia kuratora oświaty. A wiemy, że rzeczywiście jakby cały proces, który zostanie przeprowadzony, Ta opinia i, znaczy, i, i to, czy Rada Miasta podejmie uchwałę, i opinia kuratora jest to dla nas po prostu wiążąca.
No, niezwykle ważna jest jeszcze też sytuacja nauczycieli. Oni mają związki zawodowe, prawda?
Oczywiście.
Ym, obawiają się zwolnień, no bo zawsze jest tak, że przy jakichś przenosinach, reorganizacji, no ktoś gdzieś tam może stracić pracę. Jak to wygląda?
Mhm. Znaczy, jeżeli chodzi o nauczycieli, to etatów wręcz, yy, znaczy mamy bardzo dużo wakatów, może z drugiej strony. Bardzo dużo wakatów i my poszukujemy nauczycieli. Gro nauczycieli jest też w wieku emerytalnym i sami deklarują, że tu chcieliby już zakończyć swoją karierę zawodową. E, tylko chcemy potraktować miasto Toruń jako taki jeden organizm, tak? Czyli jeżeli zauważymy, że rzeczywiście nie tworzą nam się oddziały w danej szkole, to pierwsze co to zaproponujemy przejście nauczycielom do innych szkół, tak żeby po prostu utrzymali zatrudnienie. I chcemy tak zrobić to globalnie, widząc też no, ten niepokój wśród nauczycieli, tak? Bo to już się powoli dzieje. W momencie, kiedy na, w szko- szkoła podstawowa na Lewobrzeżu powstała, tak? To wyludniła nam się trochę szkoła na Rudaku, szkoła podstawowa numer siedemnaście. Niepokój nauczycieli też był taki, że my zlikwidujemy na pewno tą szkołę, a oni już zaczęli sobie szukać pracy.
A to bardzo fajna taka klimatyczna szkoła mała.
Bardzo fajna klimatyczna szkoła, absolutnie nie planujemy jej likwidować, ale tak, szukamy też na nią pomysłu, co zrobić, żeby więcej dzieci po prostu uczestniczyło w zajęciach.
Rozumiem, że to, o czym dzisiaj rozmawialiśmy, czyli o mm, ze ulicy Targowej i przenosiny, przenoszeniu części oddziałów do dawnej szkoły Mistrzostwa Sportowego, to pierwszy krok na, na tej mapie reorganizacji szkół.
To jest, tak, to jest pierwszy krok. Chcemy również poddać reorganizacji właśnie to zagłębie szkół technicznych. Mówimy tu o zespole szkół mechanicznych, elektrycznych i elektronicznych, zespole szkół ekonomicznych. Zespół szkół ekonomicznych no, nie cieszy się już popularnością. Jakby trochę mamy takie poczucie, że świetność tej szkoły trochę zgasła. Mimo tego, że pani dyrektor próbuje wprowadzić nowe kierunki, nie widzimy zainteresowania w rekrutacji. Chcielibyśmy oczywiście, żeby wszyscy uczniowie dokończyli naukę, natomiast myślimy nad tym, żeby zespół szkół mechanicznych przejął po prostu zespół szkół ekonomicznych i jakby połączył się z nią. Dzięki temu zyskujemy drugi budynek, bo z drugiej strony do tak zwanego mechanika ustawia się kolejka.
No dobrze, a co z tymi obiektami, które będziecie odzyskiwali? No bo jeśli szkoła będzie dyslokowana, no to zostaje budynek.
Tak może być w przypadku szóstego i siódmego liceum ogólnokształcącego, które planujemy połączyć. Jeszcze nie dokonaliśmy tutaj wyboru budynku. To zostawiliśmy i dyrektorom, i nauczycielom, i rodzicom, żeby też wskazali nam, która kubatura by była tą kubaturą właściwą. Sami też również pojedziemy na taką wizję lokalną. I um, oczywiście jakby w wyniku połączenia tych dwóch szkół jeden budynek będzie wolny. Natomiast my chcielibyśmy, żeby te budynki były wykorzystane dla, na rzecz społeczności lokalnej. Tak? Jeżeli widzimy tam potrzeby osób w wieku senioralnym, to niech część tej szkoły będzie zaadaptowana na klub seniora, być może na dzienny dom.
Jeżeli widzimy potrzebę utworzenia infrastruktury dla osób z niepełnosprawnościami, to być może to jest miejsce na warsztaty terapii zajęciowej, ale chcemy też, żeby mieszkańcy danego osiedla, danej dzielnicy wskazali nam, czego tak naprawdę potrzebują, żeby ta szkoła była potem takim miejscem otwartym, w którym będą działy się różnego rodzaju działania społeczne.
Proszę Państwa, zapraszamy do konsultacji, bo to nie są łatwe tematy i warto swoim, swoją opinią czy swoim zdaniem się podzielić, prawda?
Tak.
Kiedy ruszają te konsultacje, kiedy te spotkania?
siódmego maja zaczynamy z rodzicami i pracownikami drugiego liceum ogólnokształcącego.
Dziękuję serdecznie. Dagmara Zielińska, zastępca prezydenta miasta Torunia, była Państwa i moim gościem, a rozmawialiśmy o zmianach, o nowej koncepcji sieci szkół w Toruniu.
Dziękuję bardzo.
Tak jak powiedziałem, to pierwszy krok, będzie się jeszcze działo. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.